Witam w najnowszym odcinku Teraz Historia. Dzisiaj krótka historia magnackiego zamku w Krasiczynie. Zapraszam.
Krasiczyn to mała wioska w województwie podkarpackim, znajdująca się około 10 km na południowy zachód od Przemyśla. To tutaj w pierwszej połowie XVI wieku na gruntach wsi Śliwnica wybudowana została rezydencja obronna o umocnieniach ziemnych i bramą wjazdową. Pierwsze części zamku wybudowane zostały przez Jakuba z Siecina, który po odziedziczeniu majątku w Krasicach przybrał nazwisko Krasicki. Po Stanisławie Krasickim kolejnym z rodu właścicielem zamku został jego syn wojewoda podolski Marcin Krasicki, który przekształcił zamek w architektoniczne dzieło sztuki, jakie możemy podziwiać po dziś dzień.
Całe piękno tego obiektu oczywiście zawdzięczamy Marcinowi Krasickiemu, synowi Stanisława, który odziedziczył zamek i go rozbudował i pięknie go wykończył. To właśnie dzięki niemu. Przypomnę, że on był jednym z najwybitniejszych mecenasów sztuki tamtego czasu, więc miał na pewno wykwintny gust, co zresztą widać, dlatego pewnie on, dzięki niemu są tutaj pewne elementy.
Marcin Krasicki postanowił przebudować renesansowy zamek, używając elementów architektury manierystycznej, z wykorzystaniem techniki dekoracyjnej nazywanej sgraffito. Tą techniką udekorowanych zostało wiele elementów zamku i stworzony został olbrzymi poczet królów Polski.
A zamek wybudował Marcin Krasicki po to, by podnieść swoją rangę w społeczeństwie. Dlatego on był taki ekskluzywny. No i dzięki temu też często tutaj u Krasickiego bywali różni polscy królowie.
Zamek Marcina Krasickiego wykończony został czterema basztami na każdym z rogów, które miały odzwierciedlać aprobowaną przez fundatorów zamku hierarchię świata. Każda z baszt posiada swoją nazwę. Jest baszta boska, papieska, królewska oraz baszta szlachecka.
Te baszty na wszystkich czterech rogach zamku, znajdujące się tutaj za mną, one pełniły też pewną rolę. One nie tylko były ozdobne. Bo otóż jeżeli zamek by, powiedzmy, był tylko kwadratowy z czterech stron, no to jakby podchodzili do niego ci, co chcieli go, powiedzmy, zdobyć, no to ci, co go bronili, musieliby strzelać do nich na dół, jeżeli byliby już pod samymi murami. Wtedy oni by musieli się wychylać, więc byliby bardzo narażeni. Rolą takiej baszty było właśnie, że mogli z dwóch stron budynku strzelać do tych, co już byli pod murami. Także ktoś to ciekawie wymyślił i nie tylko jest to element dekoracji.
Jedną z najcenniejszych i najciekawszych elementów zamku jest kaplica, która znajduje się w Baszcie Boskiej. Kaplica udekorowana mistrzowską architekturą posiada także głębokie przesłanie duchowne. W Baszcie Boskiej pod kaplicą znajduje się krypta rodziny Sapiehów, ostatnich właścicieli zamku. Po bezpotomnej śmierci Marcina Krasickiego zamek odziedziczyła rodzina Modrzewskich, a następnie była rodzina Wojakowskich, Tarłów, Potockich, Pinińskich i wspomnianych Sapiehów, którym zamek odebrali komuniści.
Około 1835 roku właścicielem zamku został książę Leon Sapieha, który był właścicielem jego do 1944 roku, czyli do końca wojny. Później oczywiście zabrali mu go komuniści, no ale jeszcze wcześniej tutaj wkroczyli Sowieci, oni go rozszabrowali, rozkradli, także zamek był potwornie zniszczony i rozkradziony praktycznie.
W latach komunistycznej PRL zamek popadł w ruinę i zmienił swoją funkcję. Dopiero w latach 90. XX wieku po upadku komuny doczekał się renowacji i od 2018 roku posiada status pomnika historii.
Po wojnie komuniści urządzili w zamku szkołę, było to technikum leśne, a w latach 70. kierownictwo nad obiektem przejęła warszawska FSO, czyli Fabryka Samochodów Osobowych. No ale zamek przez ten cały okres był zaniedbany i wymagał remontów. No i chyba w 96 roku kierownictwo przejęło ARP, czyli Agencja Rozwoju Przemysłowego, która ma obiekt do dzisiaj, no i bardzo ładnie on się rozwija. Jest tutaj hotel, jest gastronomia, są wystawy. Także można powiedzieć, że obiekt naprawdę nabrał blasku w tych ostatnich latach. No i miejmy nadzieję, że jeszcze będzie piękniejszy, że będzie konserwowany i te piękne elementy, które na nim występują, będą zawsze w najlepszym stanie.
Nie jestem w stanie pokazać Wam wszystkich niezwykłych elementów tego niepowtarzalnego polskiego zamku w tym krótkim filmie. Jak sami zapewne wiecie, pewne rzeczy jednak trzeba zobaczyć własnym okiem. Ale żeby w przyszłości ułatwić zwiedzanie tego obiektu, postanowiłem nagrodzić jednego z moich subskrybentów książeczką przedstawiającą historię zamku. Szczegóły podam Wam pod koniec tego filmu, więc oglądajcie uważnie.
Tak jak mówiłem w ostatnim odcinku, będę teraz się starał odpowiedzieć na kilka waszych pytań z poprzedniego odcinka, więc zaczynamy tutaj. Pani Aleksandra Szponar pisze tak. Tunel w Stępinie ma 390 metrów i jest najdłuższym tunelem schronnym naziemnym. Tunel schronny podziemny w Strzyżowie ma 460 metrów i oba tworzą jedno stanowisko dowodzenia Anlage Sud, czyli obszar południe. Po części ma Pani rację, tak, to jest Anlage Sud, to było mówione o tym filmie. Obszar południe, instalacja południe, można to różnie interpretować. Co do dystansów, pisze Pani, że w Stępinie ma 390 metrów. No niedokładnie, ma kilka metrów mniej, już sprawdzam moje notatki. Ten w Stępinie ma, no dłuższy jest, 393 metry. Ja się tam pomyliłem w filmie, to prawda, miałem powiedzieć 380, a powiedziałem 490, ale też to byłby błąd, więc przyznaję się, byłem tam, <laughs> wiedziałem to, a i tak walnąłem gafę. A pisze tutaj pani, że ten w Strzyżowie ma 460 metrów. Ten w Strzyżowie ma 438. Lecimy dalej. Lotny pisze tak. Fajnie, że wróciłeś, ale wszystko zabawnie, bo na History Hiking jakoś niedawno też były te schrony kolejowe. Pozdrawiam. Ja też pozdrawiam. Rzeczywiście History Hiking było o schronach niedawno, gdzieś z miesiąc temu. Faktycznie ja też to oglądałem. No i cóż, no wyprzedził mnie, ale to nie o to chodzi. Ja nie uważam się za konkurencję. Ja sobie robię tutaj swoje jakieś filmy, więc nie ma to znaczenia. Ten pan z History Hiking wiem, że troszkę inaczej tą swoją historię przedstawił, inne rzeczy, inne smaczki wyciągnął, że tak powiem, niż te, które mnie interesowały, o których ja mówiłem, więc fajnie jest sobie zobaczyć i tam, i tu, i każdy sobie może z innej perspektywy to zobaczyć. Joe pisze tak, gdzie podziały się tory? Tory pewnie rozebrali jeszcze za PRL-u. Tunele były wykorzystywane do różnych rzeczy. Wiem, że w Stępinie były hodowane za PRL-u pieczarki, więc tam być może oni wtedy usunęli czy coś takiego. Także zniknęły już dawno. Pan Kacper pisze tak. W Trzebusce na Podkarpaciu był obóz NKWD, a w samej Turzy jest pomnik ofiar NKWD. Może coś na ten temat. Chętnie się zapoznam z tą historią, nie znam jej dokładnie. Z tego co wiem, obozów NKWD było bardzo dużo, szczególnie na Podkarpaciu i wzdłuż Sanu, tu gdzie Sowieci już w 1944 weszli i wypychali Niemców. Za nimi szły tabory NKWD-istów i kopali ziemianki I tam wrzucali, trzymali akowców i wszystkich, którzy by się sprzeczali sowieckiemu porządkowi. Więc tych obozów było sporo. Czytałem o kilku, wiem, że nawet IPN jeden bada koło mnie niedaleko, gdzie mieszkam. Więc coś spróbuję na ten temat zrobić. Nie obiecuję kiedy, ale coś na pewno zrobimy. Więc dzięki za pytania. Mam nadzieję, że będzie ich więcej. W następnym odcinku tak samo. Myślę, że w następnych odcinkach będę tak samo odpowiadał na jakieś komentarze z poprzedniego filmu. Dziękuję, że jesteście, że oglądacie. Łapka w górę, jeśli Wam się podoba. A jeszcze tak na koniec tutaj mam dla Was taką książeczkę o Krasiczynie. Oddam ją. To jest taki mały przewodnik i ciekawostki, co tutaj jest. Jeżeli ktoś by z Was ją chciał, zostawcie jakiś ciekawy komentarz i dlaczego to właśnie, wytłumaczcie, dlaczego to właśnie, wytłumacz, dlaczego właśnie Ty powinieneś dostać tą książeczkę, a nie ktoś inny. I z tych najciekawszych wybiorę jakąś osobę i Wam to wyślę. Także piszcie komentarze i bądźcie czujni, bo w następnym odcinku powiem, komu ją oddam. Dzięki jeszcze raz za oglądanie i do zobaczenia.